Historia.
Widziałem, że ludzie robią barykady, więc ja chciałem wyrywać te chodniki i pamiętam, jak to było wczoraj, babka taka starsza pani już podnosiła: chłopcze, ty będziesz walczył, my będziemy te barykady tu robili.
Jak to jest możliwe, że na terenie innego państwa operują obce wojska, jednostki służb specjalnych i po prostu bez najmniejszego problemu przeprowadzają wielką obławę, aresztują setki osób, następnie kilkaset z nich wywożą na teren własnego państwa i tam we wciąż nieznanym miejscu je mordują.
Ludzie.
Pomyślałam sobie, jedyne co, nie mam pieniędzy, to mogę próbować autostopem. Zawsze pragnęłam Skandynawię zwiedzić. Te fiordy tak mi brzmiały pięknie. <laughs> I wyruszyłam.
Wspomnienia.
Nie jest to żadna tajemnica, że ja pochodzę z rodziny malarzy. I Bozia w naszej rodzinie, jeżeli raczyła dawać jakieś uzdolnienia, to to były uzdolnienia pióro albo pędzel. Niestety mi się trafiło pióro. To był ten dar, który wykorzystałam w swojej pracy zawodowej.
Film dokumentalny w sierpniu w telewizji Polonia.
Komórkami, aparatami i kamerami kręcimy nasze podróże oraz nasze życie za granicą. Jest to fajne, to przyślijcie to do Polonii w Komie. Polonia jest w Komie, w twoim domie.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.